Grupo, mamy weekend w Bangkoku, młyn jak nie wiem co. E, właśnie byłem coś fajnego zjeść, ale mieliśmy przed chwilą postera na grupie, który się pyta, czy na Forexie, czy na walutach, handlowaniu walutami można zarobić. I nie wiem specjalnie, czego się e, nowy poster spodziewał, e, ale jesteśmy poważną grupą i działamy dla pożytku, ogólnie dla pożytku e, kultury inwestorsko-traderskiej w Polsce, więc chciałbym, żeby była też jakaś spuścizna szkoły e, inwestowania Walen, bo nie wiem, ile lat mi się jeszcze będzie chciało po prostu tego biznesu uczyć. Więc odpowiedź na pytanie, odpowiedź na pytanie, czy na handlowaniu walutami, na handlowaniu Forexem można zarobić. Więc tutaj rozumiem, że chodzi o nowych, o nowych ludzi, więc odpowiedź na to pytanie jest nie. Nie można zarobić. Można jedynie stracić. Jeżeli nowa osoba zarobiła na handlu Forexem, to to jest tak zwane szczęście, szczęście jakiegoś tam nowego, nowego leszcza, który się zaczął interesować Forexem, ale to nie jest wynik, to nie jest wynik tego, że on nagle ma takiego skilla i nowy leszcz na giełdzie nagle wszystko tak opanował, że jest w stanie tutaj teraz zabrać, zabrać ludziom na giełdzie pieniądze. Więc jeszcze raz, odpowiedź na to pytanie jest na pewno nie. Nie mówię, że nie da się zarobić dla osób, które mają doświadczenie, bo zdarzają się traderzy, którzy wiedzą, co robią, jak robią, obserwują rynek często od wielu lat i to są osoby, którym się od czasu do czasu udaje pieniądze zarobić, ale dla nowych osób to nie jest możliwe. Mówię, tak, jeżeli ktoś nie ma ogólnie pojęcia o rynku, o tym, jak to wszystko funkcjonuje, to będzie dawcą kapitału i takich, gdybym ja był brokerem, to takich najbardziej bym potrzebował. To są super malinki, łatwo im kasiorkę zabrać, można jeszcze ich zachęcić do tego, żeby dopłacili. To są najlepsze osoby do tego, aby im tą malutką kasiorkę, jaką mają, zabrać. I ogólnie rzecz biorąc, ogólnie rzecz biorąc, z wytrawnymi traderami, którzy się tym biznesem zajmują, czy nawet, nawet z programami traderskimi, jakimiś algorytmami, taki przeciętny Stachu, Jasiu czy Zdzichu, który nagle słyszał coś o tym, ile można kasiory przyciąć na Forexie, nie ma absolutnie żadnych szans. Ale ja nie chciałbym, żeby członkowie tej grupy ponosili jakieś straty. W najgorszym wypadku chciałbym, żeby bonusem, żeby bonusem uczestnictwa na tej grupie która jest zresztą pod patronatem S I W, Szkoły Inwestowania Walen, żeby chociażby bonusem było to, że nie tracicie pieniędzy. Jak jeszcze ktoś kiedyś by się chciał nauczyć, jak na tym biznesie pieniądze zarabiać i też ogólnie bardziej jak nie tracić i zarabiać, no to zapraszam Was do tego, abyście się przyłączyli do S I W. Ale ogólnie przesłanie jest takie, że na tym biznesie można pieniądze zarobić. To jest piękny biznes, bardzo wdzięczny, jeżeli się wie, co się robi. Można na tym biznesie no, mocno finansowo do przodu się po, posunąć, ale trzeba wiedzieć, co się robi i przede wszystkim nie chcemy, aby się do nas na początku, że nie chcemy się załapać na zasadę dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Słyszeliście o tej zasadzie? Więc zasada dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt to jest to, że dziewięćdziesiąt procent nowych traderów w dziewięćdziesiąt dni traci dziewięćdziesiąt procent kapitału. To jest ta zasada dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Jak już się, jak już na początku się na to załapaliście, to już będziecie wiedzieć. Druga rzecz, nawet jeżeli ktoś chciałby spróbować tak po prostu dla eksperymentu, jak się handluje na, na Forexie, no to czemu nie? Można powiedzmy, no nie wiem, poświęcić na to sto dolarów i zobaczyć, jak wam, jak wam idzie. Jeżeli jesteście w stanie tą kwotę zacząć budować, to ok. Ale chciałbym, żebyście teraz mnie dobrze posłuchali. Jeżeli wpłaciliście jakąś małe, małą kwotę na żywy rachunek i tą kwotę straciliście na Forexie, to słuchajcie mnie uważnie, nie dopłacajcie. Nie dopłacajcie, nie dajcie się nagadać, że tutaj wam jakiegoś skilla zabrakło. Ja mam kolegę w Australii, to znaczy ostatnio mało gadamy, ale kiedyś trochę więcej. I on mi mówił, chciał pożyczyć pieniądze, bo już mi mówił, że opanował Forexa. Przewalił dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów i mówił, że już opanował Forexa. Różne rzeczy się dzieją i wiecie, na rynku są lepsze sposoby na zarabianie pieniędzy. Jeżeli chodzi o, o, o Forex, to jest to po prostu jedna z rzeczy, na jakiej na rynku można zarabiać. Po prostu jedna z rzeczy. Są rozma- deraty, de, derywaty na rozmaite instrumenty, kontrakty na akcje, same akcje e, i tak dalej. Także tych, tych, e, dlatego na przykład ja się tak nie pompuję o kryptowalutami, że kryptowaluty, dlatego że ja mam dostęp do, do, do rynków na całym świecie. Jeżeli chcę użyć walor, e, jakiegoś lewara, to ja mogę użyć lewara, dźwigni na, na rozmaitych, na rozmaitych walorach, niekoniecznie, niekoniecznie na jakichś kryptowalutach. Jeżeli chcę sobie jakieś kryptowaluty e, powiedzmy kupić, no to musiałbym teraz mieć jakieś dodatkowe konto i tak dalej, ale mówię, to akurat nie temat o, o kryptowalutach, ale chodzi o to, że dlatego, że zajmuję się rynkiem, nie czuję, tak, tak, nie mam uczucia, że, że wiecie, że I miss out on something, że, że, że coś mi ucieka, że, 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 że w czymś nie mam, że z czegoś nie mogę czerpać pożytku. Więc dla ogólnego pożytku, jeżeli jesteście nowi, nowi w temacie i załapaliście się na przykład na jakieś zachęty brokerów, może na reklamy, tak jak wam, tak jak wam mówiłem, to nie bądźcie, nie bądźcie, nie bądźcie naiwni, na tym się zarobić nie da. W najlepszym wypadku postarajcie się ograniczyć swoje straty, jak już się w to wpakowaliście. Jedna ze moich znajomych straciła pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych, wpłaciła pięćdziesiąt sześć tysięcy, nawet nie wiem, popatrzcie, jakiego skilla mieli, nie? Jakiego skilla mieli, że, że wykształconą osobę, która ogólnie ma duże doświadczenie w biznesie i dobrze zarabia po prostu z innego biznesu, jakiego skilla ktoś miał, że potrafili ją wkręcić w to, żeby wpłaciła brokerowi pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Wyobraźcie, wyobraźcie, to naprawdę mieli skilla. No i oczywiście duże straty, z tych pięćdziesięciu sześciu tysięcy zostało pięć tysięcy. Jeżeli nie posłuchała, to wypłaciła. Jeżeli nie, no to przypuszczam, że, że już tam nie będzie co wypłacać, a to nie są, to nie są odosobnione wypadki. Znam znacznie gorsze niż, znam znacznie gorsze niż te. Więc jeszcze raz odpowiedź na to pytanie jest nie, nie da się zarobić na walutach. Jeżeli jesteście nowi w temacie, nie da się. Jeżeli wam się ciut udało, to dlatego, że mieliście po prostu szczęście, a to nie wynikało z jakiegoś waszego, z waszego skilla. Także zasada numer jeden inwestorów i również inteligentnych traderów to jest to, że nie tracimy, nie tracimy pieniędzy. Pozdrawiam Was, grupo, i życzę Wam miłego wieczoru.